Dzisiaj zagramy w najbardziej chamską podróbkę Counter-Strike'a Global Offensive na komputer. Jeśli chcesz więcej takich odcinków, to zachęcam cię do dania lajka i zostawienia subika, jeśli jesteś nowy. A no i zapraszam cię na mój nowy kanał z kontentem VR-kowym, bo staram się go rozkręcić. Link znajduje się w przypiętym komentarzu i drugiej linijce opisu. Dobra, więc jesteśmy w tej <laughs> najbardziej chamskiej podróbce, o której mówiłem na początku. Wow, było to przed chwilą. W każdym razie na początku sobie odpaliłem granie na boty, żeby ogarnąć w ogóle, o co chodzi. Widzę od razu, że będę musiał celownik zmienić, bo nie lubię, jak w ruchu mi się zmienia. A przy okazji go trochę pomniejszyć. Linka do gry będziecie mieli w opisie. Z tego, co się orientuję, ta gra jest dosyć stara, ale wydaje mi się, że kiedyś w nią grałem, już nie pamiętam. Wiem na pewno, że bardzo dziwnie ona działa. Pierwsze co, to musiałem parę ustawień przestawić, żeby w ogóle myszka sensownie chodziła, bo chodziła bardzo, bardzo, bardzo dziwnie, naprawdę. Nie potrafię tego opisać. No wejdźcie sobie do gry, jeżeli... O Jezusie Maria, strzela do mnie. Proszę nie strzelaj do mnie. O, nie wiem jak trafiłem, ale okej, może być. <laughs> Swoją drogą testuję nową czułość, także później jeszcze przetestuję pewnie nową czułość w... Oj, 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 w Counter-Strike'u Global Offensive. A widzę, że się <laughs> fajnie gra na niej. Oj. No dobra, może nie aż tak fajnie, a jeszcze trzeba trochę ogarnąć, ale jak na razie idzie w miarę dobrze. Swoją drogą, nie wiem, o co chodzi, ale gram ciągle na jednej mapie. Mam nadzieję, że nie ma tylko jednej mapy, przepraszam, na tym trybie. Spróbuję sobie AWP-ką zagrać. No w sumie wygląda jak AWP, no nie oszukujmy się. Pójdę tym razem na B, bo już na A byliśmy. Ojeju, i czasem dziwnie spadają FPS-y, no gra jest bardzo stara, także naprawdę dla mnie to jest mega dziwne. No jak wyciągam AWP, to bardzo długo nie mogę strzelać, to jest w sumie fajne. Dobra, zabijemy sobie akaczem. No boty są easy, ale wziąłem najłatwiejszy poziom trudności. Także tutaj nie ma szans, żeby te boty nie były easy po prostu. O, to jest woda w ogóle, widzicie? Taki reflekt jest dziwny, nie wiem, czy to jest po prostu przez to, że gra jest na przykład stara i jakiejś technologii moja karta nie wspiera starej. Nie wiem, tak to wygląda troszeczkę, no bo prawie w ogóle nie widać tej wody. Dziwne. No i nawet nie udało mi się dobiec do site'a, <laughs> jeszcze raz spróbujmy. Zraniłem się skacząc z tak małej wysokości? Ciekawe. Okej, <laughs> nie wiem, jak to się stało. Oj, no nie, AWP, powiem wam szczerze, to nie jest mój faworyt definitywnie w tej grze. Gdyby szybciej się przeładowała, to spoko, no na razie nie mamy broni odblokowanej. Niestety tutaj nie można kupować jak w CS-ie, to jest według mnie głupie. Patrzcie, o co tu chodzi, czekajcie, spróbujemy jeszcze raz. Co? Jak ja mogę tracić HP na takiej wysokości? To jest totalnie bez sensu. No to jest strasznie dziwne, dobra, ale o, tutaj jest typek. To co, mam jakieś Halloween? To ja nagrywam ten odcinek, nie wiem, dzień przed opublikowaniem, także... Czemu oni mają jakieś te dynie na głowie? O co tu chodzi? Co, event zapomnieli włączyć swoją drogą? Patrzcie, właśnie akacze też tak wyglądają u tych botów. No ja takiego akacza nie mam. No i podłożyłem pakę. Tak wygląda podkładanie paki. Nie wiem w sumie, ile trwa. Możecie sobie policzyć na czasie na YouTubie, no ja niestety Nie policzę zbytnio. O! Ciekawe, czy nie widział. Pocior. Ojejujuju. Dobra, jest headshot. Najbardziej się opłaca headshoty strzelać. A i ogólnie ta gra jest bardzo responsywna, w sensie ja na razie grałem tylko na singlu, ping mam 0, więc pytanie, jak to będzie wyglądało grając z graczami. Właśnie, zróbmy to. Ale najpierw pokażę wam jedną rzecz. Akurat teraz podskoczyli playersi, wcześniej nie było żadnych totalnie na rookie serwerze, czyli dla takich początkujących. Podejrzewam, że jak zdobędziecie większy level, no to po prostu ten serwer będzie niedostępny, dlatego tak mało osób gra, na przykład na Europa, Alfa gra bardzo dużo osób. Podejrzewam, że to nie jest, nie wiem, powiedzmy 100 tysięcy, tylko raczej szybciej może jakieś, nie wiem, takie 5, 10, góra jak ping. Mogę zobaczyć ping, pokazuje 0 ms, ale <laughs> powiem szczerze, coś w to nie wierzę. <laughs> Nie no, ale nie, serio, no 0 pingu, what? O co chodzi? Chyba w moim domu jest ten serwer postawiony i wszystkie inne też. Patrzcie, 3 kanały zapełnione. Ciekawe, ile tu może być graczy. Czy mogę jakoś to sprawdzić? Chyba nie. Blow your stress away. O, widzę, że są różne mapy. Dobra, wbijemy, ale to jest in-game. Ja bym chciał jakąś grę, a wszyscy grają sobie między sobą. Dobra, to wbijemy in-game. Albo nie, zobaczmy najpierw, czy można coś kupić jeszcze. O, jakiś tutorial, mam weapon upgrade, o Jezu, nie, najgorzej, tu można upgrade'ować bronię i można tworzyć. Akurat tworzenie jest spoko jeszcze, jako tako, ale... A, bo tworzenie to jest upgrade'owanie już automatycznie. Oj, no to powiem szczerze, to mi się totalnie nie podoba. No w Counter-Strike'u Nexon Zombies było coś takiego i no totalnie mi się to nie podobało. Tutaj też mi się to na pewno nie będzie podobać, bo to powoduje po prostu element pay to win albo play to progress, czego ja po prostu nie lubię w grach. Lubię tak, jak jest w Counter-Strike'u, czyli po prostu dostajecie wszystko na start, jedynie możecie sobie kupić skiny. I to nie wpływa w żaden sposób na rozgrywkę. Chyba że ktoś nie umie grać bez skinów, no to współczuję. <laughs> Widzę, że są bronie, które niestety są prawdopodobnie lepsze. Za jakieś ZP to jest chyba płatna waluta. Mamy 0 ZP i mamy 200 tysięcy golda, znaczy GP. Także niektóre bronie sobie możemy kupić. Kupię z ciekawości tą broń, możemy ją permanentnie kupić. O, spoko, chyba permanentnie. Na próbę kupię. O Jezu, ja pierdzielę, co jest, to jest mój? Nie wiem, ja mam totalnie pojęcie, ale chyba nie, no chyba jest. Jak ja mam po skinach ich rozpoznać? A, dopiero... Nie, co jest? A, dobra, to jest nasz. Znaczy, aha, na czerwono niki, okej, może być. Zobaczymy, jak się będzie strzelało. Dźwięki M4 też są w ogóle... O Jezu, to jest Mołotow? Nie, to jest jakiś granat. Dźwięki M4 też są chyba z Counter-Strike 1.6 swoją drogą wyciągnięte. Okej, dziwnie się trochę strzela, dziwnie strasznie chodzą te postacie. Ale gra, powiem szczerze, wydaje mi się, że ma dosyć w miarę dobry tick rate. Jakoś w miarę dobrze chyba te pociski wyłapuje. O, mam najlepszy ping, ale jestem szczęśliwy z tego powodu, naprawdę. Ale nie wiem, z którego jest roku ta gra, możecie napisać, bo pewnie ktoś w nią grał, kto będzie oglądać. A, tego się nie da przeskanować. Okej, <laughs> to ciekawe dosyć, że tego się nie da przeskanować. Oj. Nie no, a niektórzy dobrze strzelają. No wydaje mi się, że Akacz będzie definitywnie lepszy, szczególnie ulepszony od jakiejś M4 daleszczy. A nadal, mimo tego, że zmieniłem tę czułość, to jakoś tak dziwnie to chodzi.
O, dobra, <laughs> co to? Za pog. Zabiję, nie zabiję, kurde. A nie spróbowałem tej nowej broni. Mogę jakoś set zmienić? Dobra, albo ja czegoś nie kminię, albo trzeba wyjść do lobby i dopiero w lobby zmienić znowu set. <laughs> Także śmiesznie trochę. Wziąłem sobie teraz tą nową brońkę, co kupiłem. Zobaczę, jak się będzie... O Jezusie Maria, sprawować, okej. Bardzo szybko strzela, może jakby się ją ulepszyło, to była fajna. Podejrzewam, że jest nam bardzo blisko. No to jest taki SMG typowy. A i patrzcie, co kupiłem. Kupiłem sobie kosę, chociaż nie wiem, czy można to kosą nazwać. <laughs> Okej. Było za darmo, w sensie za TGP. <laughs> Więc sobie to kupiłem, śmieszne, powiem szczerze. Chciałem taką kosę zobaczyć w CS-ie. Chociaż może nie GO, tylko bardziej w jakimś Nexon Zombies albo Counter-Strike Online 2, bo <laughs> powiem szczerze, że raczej do Counter-Strike'a Global Offensive to nie pasuje, no szybciej do jakiegoś Fortnite'a może ewentualnie, albo PUBG. No ale w CS-ie to tak raczej tylko kosy, chociaż może do czasu, nie wiadomo, zobaczymy. O, jak ładnie się strzela z tej broni. O, ta ochrona spawnu miała. Fajnie te ciale są, chociaż ragdoli nie ma. Nie no, ej, naprawdę dobrze się strzela z tej broni, podoba mi się. Bardziej niż na pewno ta czwórka domyślna. Ja ją chyba mam permanentnie, także spoko. Stylistyka tej gry mi się kojarzy trochę właśnie też z Counter-Strike 1.6, więc podejrzewam, że ta gra wyszła troszeczkę po Counter-Strike 1.6, bo jak mi ktoś powie, że to nie ma być rip-off w ogóle Counter-Strike 1.6, naprawdę dziwnym człowiekiem jest, nie piszcie takiej, albo nie, napiszcie, o, napiszcie w komentarzu, jak ktoś dotrwał do tego momentu, że to nie jest podróbka CS-a i Miry jesteś pijany, o, może być tak na przykład. Zobaczymy, ile osób ogląda odcinki, pewnie będzie mało, dwie osoby albo trzy. No ale nie, naprawdę, no generalnie powiem szczerze, gdyby nie było tych upgrade'ów, to nawet może by mi się podobała ta podróbka, może zrobię jakiś mecz widzów, o, to by było też spoko w takiej podróbce. Ja powiem szczerze, totalnie to widzę, szczególnie, że ta gra nie ma żadnych wymagań, podejrzewam, że może mają nawet mniejsze niż Counter-Strike 1.6, albo na pewno zbliżone. No nie, no dobra, może trochę większe, ale na pewno na 100% zbliżone. Dobra, pójdźmy na inny serwer, bo tutaj nuda. Okej, wbijamy na jakiś customowy tryb, to jest jakiś Shadow, tak się nazywa. I tu są jakieś moce specjalne. Nie do końca wiem, o co chodzi. A wydaje mi się, że to polega na tym, że chyba jest jedna osoba niewidzialna, która, albo parę osób niewidzialnych, która ma zabić, o właśnie, takie typy. I to jest chyba taki zombie mod, tylko po prostu z power-upami. W sensie zombie mod na przykład, o, ja chyba jestem tym Shadowem. Objective: infect all the enemies you can. Okej, spróbujemy, zobaczę, jak to wygląda. Nie wiem, czy mam niby, znaczy niby mam jakieś moce, ale chyba, że moce chodzi o to, że po prostu, nie wiem, jestem <laughs> bardziej wytrzymały. No, definitywnie nie, bo w sumie <laughs> od razu po tym, co powiedziałem, zostałem zabity. Ale widzę, że jestem człowiekiem i od razu zginąłem. Chyba cheater się trafił, bo mnie zadziabał, albo nie, nie wiem, do końca nie wiem w sumie. Chyba że kampił na respie typek, też jest taka możliwość. O, dobra, disconnected from host? Co jest? Disconnected from server. Chyba mnie nie lubią. Nie wiem, czy to jakiś cheat, czy mnie wywalili, czy serwer zlagował, czy co. W każdym razie wchodzimy na Mass Mutation Mode. To też jest chyba jakiś zombie mod. Nawet dźwięki są jak w Nexonie. Dosłownie, dźwięki są jak w Nexonie, zaraz usłyszycie.
I jest bardzo głośno, mimo tego, że bardzo mocno ściszyłem tę grę. O, jakiś granatnik typu w ogóle ma, o co tu chodzi? No to jest jak zombie mod po prostu w Counter-Strike'u, tylko modele postaci wyglądają trochę inaczej. Wydaje mi się, że ładniej niż w Counter-Strike'u Nexon Zombies. Nie oszukujmy się, Counter-Strike 1.6, czy silnik Counter-Strike'a Nexon Zombies to silnik gry z 1999, więc nie możemy oczekiwać dużo i tak dużo tam według mnie zrobili. Skiny są naprawdę piękne, jak na to, jakie mają możliwości. Okej, tak wygląda rozgrywka, ja w sumie nie gram, nie? To po prostu jest spectator. Pytanie teraz brzmi, czy ja się w ogóle jakkolwiek zrespię, bo w sumie widzę, że zombiaki się respią praktycznie co chwilę. No i co jakiś czas ta gra mi ścina, nie wiem czemu, tak randomowo. Widocznie komputer nie wytrzymuje po prostu takich ciężkich obliczeń. Okej, a ja bym chciał inny set, dobra, już nie mogę go wybrać. O, coś rzucił typek, chyba nas zranił? Nie, mamy full HP, dobra. Kampimy tutaj, mutation spreading in 20 seconds, zobaczymy, jak się będzie walczyło z tymi typami. O, widzę, że jak na zombie modach jest możliwość wchodzenia takiego śmiesznego. O Jezusie Maria, myślałem, że wypadłem. Znając moje szczęście, ten typek od razu się zarazi. No nie, naprawdę? <laughs> Dobra, ja się zaraziłem, ale może być. Pyk. Okej. Tego się chyba nikt nie spodziewał. Dobra, to jednak ja miałem jeszcze mniejsze szczęście. No, czy ja mogę dosięgnąć go? Nie, ale hamuwa. Kurde, myślałem, bo to tak wygląda przez ten laserek, że można go dosięgnąć. Czyli teoretycznie ja powinienem być najsilniejszym zombiakiem ze względu na to, że po prostu... O, przykro mi. Use skill. To cost health per use. O, okej, wszyscy pozarażani? Większość na pewno. O, tam jest jakiś ziomu. Co tu się dzieje? Czemu on zmienił przed chwilą skina? Ale o co chodzi? Może on jest ostatnim żywym. Demon Terminator has arrived. What the hell? Co tu się dzieje? Jakie to jest dziwne. Czemu ja nie mogę go zabić w ogóle? A, dobra, udało się. Czyli widzę, że osoby, które są takimi ostatnimi przetrwańcami, są o wiele silniejsze. A to dużo i tak nie daje. I widzę, że są zrzuty zaopatrzenia, co jest fajne, bo w Nexon Zombies też są, tylko że bardzo rzadko. Okej, teraz chciałbym być człowiekiem. A naprawdę podoba mi się ten zombie mod, można było też zrobić jakiś gameplay. Attack damage has been increased by 20... A, nie, nie będę czytał tego po angielsku, 240% w każdym razie. Ciekawe, o co chodzi, bo w sensie czy zombiaki, czy humani, czy razem wszyscy, nie wiem. <laughs> Jestem znowu zombiakiem? O, nie jestem, okej. To teraz trzeba się gdzieś skampić. Soldiers attack damage, o dobra. To już mi wytłumaczyło, zobaczymy, jak się będzie kampiło. O! Dostajemy jakieś punkty. O, i zabiliśmy kogoś. Punkty za damage. Pytanie, jak z amunicją wygląda sprawa. Widzę, że ludzie dużo jej nie zużywają. Ze względu na to, że chyba ona się nie regeneruje. Oprócz skrzynek. No, skrzynki regenerują. Czy to jest typek? To jest nasz ziomek. Okej. Ej, naprawdę podoba mi się ten zombie mod. No, wyrzutnie rakiet masz? Naprawdę? Ja już bym chciał.
Dobra. O, zombiaki też mogą podnosić te skrzynki. Okej, zabity. Szkoda, że nie wypada amunicja, jak kogoś zabijemy. To było spoko. Ale no niestety nie można mieć wszystkiego. To jest taka antykampa. O Jezu, ale ścina, widzicie to? Nie wiem, jak na materiale w ogóle to wygląda, ale chyba wam też ścina. Co to za kula? Ciekawe, czy można wybrać zombiaka, jakim się gra, bo widzę, że ludzie grają różnymi. Może to w zależności od tego, kiedy byłeś zarażony. O dobra, weźmiemy sobie skrzynkę. Widzę, tam jest jakaś czerwona. Nie wiem, czy to będą lepsze bronie, czy... Halo? Fajnie skrzynka. A, to jest chyba dla zombiaków. Ta skrzynka taka czerwona, a dla nas jest taka czarna. Mutation Jacket. Oj, oj, oj. No, Mutation Jacket definitywnie nic mi nie dał. A co to jest? Po co to jest? Stoję w tym... Jest jakaś strzałka, klikam E i nic się nie dzieje. Widzicie, na tym jest jakaś strzałka. To wygląda tak, jakbym miał to podnieść, ale widzę, że czarne skrzynki też podnoszą. Na zombiaki. Podniosę też. Co to daje? Nie wiem. Może HP? HP increased item obtained. Aha, czy podnosi nam HP? Frost Commando has appeared. O, to jest Frost Commando. Czyli losowi specjalni, powiedzmy, przetrwańcy są. Spoko. Gościu nas w ogóle kosą rozwala, to jest śmieszne. Według mnie. <laughs> Ale dobra, może być, może być. Podziałał nas wszystkich, gościu mele, no co to jest jakiś Sub-Zero? O co tu chodzi? Jakie mamy z nim szanse? To jest akurat bez sensu trochę, że gościu nas może kosami rozwalić. A i się nie respimy jako zombiaki, okej. To jest inne, bo z reguły na zombie modach chyba jako zombiaki się respicie do końca czasu, a tutaj się nie respią. Teraz tak naprawdę ta walka z zombiakami zamieniła się na to, że zombiaki uciekają przed graczami, którzy są ludźmi nadal. To jest takie trochę bez sensu według mnie, no ale okej. No powiedzmy, że okej. <laughs> Okej, tym razem wbijamy na jakiś knockout mode i to jest chyba mod, który polega na tym, że po prostu mamy się wybić z dachu. <laughs> Śmieszne, w sensie chyba w Minecrafcie były podobne tryby, albo w Garry's Modzie, nie wiem, ale nie mogę znaleźć typa, którego mamy wypchnąć, bo niestety osób na serwerze jest bardzo mało, widzę, że się chyba dopiero doczytują. Podejrzewam, że osoby, które grają w tę grę, to są osoby, które mają naprawdę słabe komputery. O, coś czym rzucają? Nie, nie zauważyli mnie. O, nie, najgorzej. A, bo tym się młotem rzuca, okej. To wiele tłumaczy, nie, nara. <laughs> O, śmiesznie to zrobione, nie, że giniemy, tylko po prostu spadochron mamy i tak to wygląda. Okej. Możemy tym rzucać, a prawe... O! No, weź wypadł, ale zlagowane. Typie, won powiedziałem. <laughs> Jezu, śmieszny ten tryb jest, naprawdę. Gdyby nie było takich lagów... O Jezu. Najbardziej te lagi właśnie widać, jak rzucamy tym młotkiem. To by było spoko. Ciekawe, jak prawym się wybija. No, competitive ten tryb to definitywnie nie jest. Oj. <laughs> O Jezu, nie, czemu? Nie potrafię w ten tryb grać, jest okropny. Ale 32 pingu, nie no, tutaj ewidentnie czuć albo mniejszy tick rate, albo po prostu tam się nie czuło tego tick rate'a tak bardzo. Halo? Typie. Op, op. O, co? O nie! Najgorzej! Skiny są strasznie mylne w takich grach, bo nie potrafię rozpoznać osoby, która jest moim wrogiem. Ale bunny hopa wali, typo.
No nie. O, nie, nie, nie trafisz. Won. Dobrze jest, tak, wybiłem, w końcu wybity. Jezu, jak dobrze. No nie, ale to też wybija to rzucenie, no mniej co prawda, ale fajnie jest ten tryb przemyślany, według mnie. Nara, nara, nara. Nie, dwóch na jednego to jest nie fair. Proszę się zająć innym typem. O, chyba wybiłem tamtą typiarę, ale niestety mnie też wybili. Nie, fajny tryb, naprawdę chciałbym zobaczyć coś takiego w CS-ie. Jeżeli ktoś potrafi pisać jakieś pluginy, jakby coś takiego zrobił i mi podesłał, od razu nagrywam. <laughs> Reklamę serwera ma za darmo, naprawdę. Nic nie chcę za to. Nawet VIPa. Myk, nara, o nie. No, ile? <laughs> Gnidy małe. Nie wiem, jak to się ogląda, ale przyjemnie się gra naprawdę. Halo, trzech? Nie, no tu definitywnie musi być mały balans, musi być równo osób. O, już wbił do nas, okej. Ej, mam najwięcej punktów w naszym teamie, to znaczy, że aż tak nie lamię, albo ten typek bardzo lami, bo nikogo chyba nie wypchnął. Nie, nie, co tu się... O, won! Może kogoś wypchnę. O, dobra, nara, nara. Ktoś jeszcze? Tyk. No nie. Dobra, leć, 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 dobrze jest, o nie! Trzeba wszystko obserwować. Ale dobra, kończymy na dzisiaj. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, bo podejrzewam, że trybów jest więcej, to napiszcie w komentarzu, bo mi się podoba ta giereczka, jest śmieszna. No jelo.